Magiczne zaklęcie. Juhuhu!
Sponsorem odcinka jest Oleje Klimowicz, główny dystrybutor olejów Neste w Polsce.
No, z Łodzi przyjechał, bo myśli, że kurde, ja jestem czarodziejem. Ja jestem zwykłym człowiekiem, który sprawdzi tak samo jak każdy inny w warsztacie. O, nawet nie trafię w ten, w zawór. No jak ja mam ci to zrobić, jak ja nie trafię? A. No idź pan. Weź ten bagnet, wygnij. Żartowałem, nie wyginaj. Zas. No, odkręciłeś kapturek, to to bumblało. Dobra, będziemy szukać tej przyczyny. No. Może znajdziemy. trzy sześć litra.
trzy trzy.
No, trzy trzy.
Bo w tych nie było trzy sześć, dopiero następna generacja była trzy sześć, tak.
Tak?
W tych było albo trzy trzy, albo trzy osiem.
Aha.
Chociaż też wkładali tu y, dwa litry.
O. No i były jeszcze dwa i pół te y, dieslowskie, no.
C R D I, tak? I dwa osiem też było C R D I.
Tak.
I podobnież te dwa osiem były lepsze.
Zdecydowanie. Marcin miał dwa osiem.
Bo jak zanim zakupiłem jeszcze poprzedni egzemplarz, to gadałem tam z chłopakami z forum, byłem na zlocie i tak dalej, znaczy na spotkaniu w Łodzi, nie?
Aha.
I się pytałem, co kupować, wiesz, jak uważać, jaki silnik, nie?
No, no, no.
I on mówi, jeżeli diesla się spot, no będziesz chciał kupić diesla, to tylko dwa osiem, nie tego dwa i pół.
Mhm.
Ja mówię, ja wolałbym benzynę z gazem, mówię.
Ile on powinien mieć tego? Coś mamy?
Kilo dwieście.
Ile?
Hmm.
Kilo dwadzieścia dwa?
Jociek.
A to jak masz podwójną klimatyzację.
Ja mam potrójną.
Jak potrójną?
No mam trzystrefową klimatyzację.
Przód, tam, tam.
Dwa razy przód i raz tył.
Mm.
No ale czemu jest trzy trzy napisane, że wchodzi tylko osiemset osiemdziesiąt?
Tak. Dokładnie. No masz, patrzysz na to. trzy trzy litra, wchodzi osiemset osiemdziesiąt i ani grama więcej.
No wiem.
No dobra, włączamy. To do kratki. Kurde, ale wysoko. Wysokie ciśnienie masz strasznie.
Od klimatyzacji to jest kurwa widzę.
Tak na środkowe daj, poproszę cię. Tu na krateczki, nawiew. No.
Nic.
Okej.
Ale tu Piotra się nie załączy.
No.
No stoi.
Stoi wszystko, łącznie z kompresorem. No, panie dzieju, bezpieczniki proszę sobie przejrzeć. A? <laughs> Zaraz się okaże, że kurde Molek z... przyjechał dwieście dwadzieścia kilometrów, żeby wymienić bezpiecznik.
W bózgu dwudziestu, no.
<laughs> Oj, nie wiem, czy tutaj będzie.
Nie, tu chyba nie.
Eee, bo zaraz warcie se zrobisz. Nie będziesz miał po gazie. Co, masz coś? Klima A C?
Ta. Jest, na piętnastce.
Piętnastka?
Mhm.
Na pewno ta?
Ale wygląda na dobre.
Mm. No to instalacja będzie trzaśnięta. Do kompresora.
Coś tam strzeliło.
Coś strzeliło, ale... A.
Znowu coś puknęło, jak wyjąłem.
No właśnie. A? Czekaj. Zaraz zobaczymy. No chyba się kompresor załącza, ale bez sensu by to było. No na manometrach by mi nic nie powiedział.
To sprzęgło bardziej, nie?
Wyłącz. Wyłączył. Włącz.
Wyłącz. Włącz. <laughs> Sprzęgło kompresora se trzeba znaleźć.
A.
Się rozleciało.
Mhm.
Bo środek też powinien ci się kręcić.
No.
A nie kręci się, bo jest urwany. Czekaj. No. Tu wszystko chodzi, a środek się nie kręci. Eee, zgaś go. To mi wygląda tak, jakby się po prostu zatarł kompresor. Oj Boże, to zabudowane wszystko. Marcin!
To ja to zdejmę.
Jak?
Normalnie. Odkręcę, to mam odkręcić.
Wyjedziemy z kodą na razie?
Nie no, poczekaj, ja to odkręcę tutaj, nie zdejmujcie tego, chłopaki.
No i co, będę należąco patrzył, co się z nim stało? Tarcz nie ma, że nie ma syny.
Wiem.
A kiedy żeś sworznie smarował? Nie pamiętasz.
One były wymieniane dwa miesiące temu.
Aha. Trochę wycieku masz z korka.
Wiem. A jest nowy korek.
Uszczelniacz?
Myślę, że to chyba gdzieś wyżej.
A z jaką siłą żeś dokręcał?
Niedużą. Nie na hamo, nie, nie, nie.
Mhm. Dynamometr jest ci obcy. <laughs>
No bo nie mam no.
Aha.
Jeszcze się nie dorobiłem.
Piotrek, ale to się trzyma nawet. Tu jeszcze Amory, kurde, ten oryginal.
Ale przednie są do wymiany.
Najbardziej zgnita to tu jest butla z gazem. No nie, no to ten tłumik to jest boski. Widziałeś, Marcin, to?
To?
<laughs> Pręt zbrojeniowy. <laughs> Da się? Da się. <laughs> Z jakiego motoru żeście buchnęli ten, ten?
Wiesz co, ja kupiłem jakiś samochód z tym tłumikiem. A! Mojej tej byłej teściowej kupiłem ten tłumik, znaczy ten samochód z tym tłumikiem i ona chciała zwykły seryjny. Bo to nie za bardzo buczał w renówce.
Okej, dobra. Światełko? Zobaczmy, co tam się narobiło. Coś się tu dzieje.
No.
Widzisz, jak wytopiło?
Aha.
Patrz.
To nie będzie życie.
Nie, trzeba zamówić.
No to.
Maryś!
Nie, nie, no spokojnie.
Co?
Czy to będzie kurwa miliony znowu?
A co ty gadasz? Podkładka. Wow.
Dzisiaj będzie potem srebrne gówno?
O wow.
Żeby już nas nie nękało?
Nie wiem, Marcin. Powiedział, że będzie.
Proszę?
Słuchaj. Podjedziesz do tego po kółko?
Do kogo?
No do tego, tego tam.
Nie będzie.
O!
Stawiam, że ten nie będzie miał.
Nie będzie.
Podejdź do niego. Słuchajcie, pojechaliśmy do znajomego, znaczy dokładnie Marcin pojechał do znajomego. Dostał takie używane, ale sprawne kółko. Za stówkę sprzedał nam, także chyba, Piotruś, będziesz zadowolony, co?
Idę sobie kawę zrobić.
Mogę ci zrobić, mogę zrobić wam, chłopaki, mogę.
O! Możesz nam zrobić?
No, tylko nie, bo ty mi przesypiesz i
Zrobić.
Tylko,
Jak ci przesypię?
zaraz będę, zaraz będę biegał jak ten.
Piotrek, jak mi nasypiesz więcej niż łyżeczkę tej kawy, to umieram.
No. No to i u jedną. Nie, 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 taką tydzień.
Mniejszą, taką malutką. Tyci.
A ty, Marcin?
Eee, ja sobie wsypię, a ty możesz zalać. <laughs>
Okej. A gdzie dałeś tą śrubeczkę?
No właśnie, no właśnie.
No właśnie, wziął ją do kieszeni, wyrzucił. Nie będzie.
Właśnie sam nie wiem, wiesz?
Hmm.
No.
Eee. Ofelia.
Radek, tym razem inną zrobimy.
Tak?
To ta była.
Tylko nie wiem, czy tutaj coś nie jest z podkładką.
Inną kawę zrobimy, żeby nie latać kurde po peronie. Kurde.
Najlepiej tą naszą starą.
Bosera.
Dalmajer.
O.
A ja kupiłem Boserę.
To, że kupiłeś, ona na razie w archiwum.
Dobra.
Nie, no bo pamiętam, gdzieś, gdzieś, gdzieś usłyszałem, że jest Bosera.
Teraz trzeba dokręcić to porządnie, bo zaraz mu odleci to w trakcie pracy i będzie płakał.
I to kupiłem.
Będzie inne kółko, też może być inna odległość, także tymi podkładkami będziemy regulować. Bo tutaj troszeczkę za duży, za duży luz widzę mniej więcej. Ale zobaczymy, może się uda, że załapie nam elektromagnes. Jeżeli nam nie załapie, to go będziemy regulować zaraz. Wszyscy se poszli na górę, ja sam zostałem i ja mam teraz sam to wszystko dokręcać. O, to są dziadygi jedne. Se na kawkę polecieli. Dobra, powinno to być. No to co, opuszczamy go. Próbujemy załączyć klimę. E, włącz klimę tam, ale chyba się nie włączyła. Wyłącz. I zgaś autko. Eee, wiedziałem. Wiedziałem, że nie będzie ta regulacja pasowała.
Jaka regulacja?
Podkładka. Za dużo podkładki.
I co?
Nie działa.
Nie działa, co?
Nie, dobra.
Nie. Nie działa i nie będzie działać.
Jest taka przerwa, jak Karolak ma między zębami.
<laughs> Ja tego nie powiedziałem.
Ale nie zaprzeczyłeś.
Ale gdzie?
Co?
Gdzie ta przerwa?
No na tym.
Eee, czekaj, wiesz dlaczego była przerwa? Patrz.
Jeszcze jedna podkładka.
Spadła. Nie, spadła.
Ona musiała spaść. No. <laughs> Nie było na swoim miejscu.
Ja po zderzak. No to najbardziej lubię. Bo poprzednią wersję, poprzedni model jak miałem, to właśnie miałem karawana.
Nie było podkładki. Ile chcesz tych podkładek?
Jeszcze jedna?
Bo była.
Przecież nie to też takie, takie dziwnie kulawo chodziło. Tylko łapało widzę jak jedną stronę.
Włączył i wyłączył. Co jest? Włączył? Gościu, ty masz kompresor chyba uszkodzony.
Aha.
Włącza i tak jakby go...
No słyszę po silniku, jakie ma obciążenie, aż prawie go dusi.
Marcin, on miał kompresor do tego, czy nie?
Chyba nie wiem.
Włączyłem teraz.
Włącz. Nie, dlatego spaliło.
Nie chodził tyle czasu, nie chodził, nie chodził. Jak uruchomiłem, to szlak trafił.
Hmm.
No.
Dobra, wyłącz go. On to z kompresora wyjął?
Proszę?
On to z kompresora wyjął?
Nie, no leżało normalnie u niego na tym. On ma tak na stole wszystko.
No to...
To zapytaj się go jeszcze kompresor.
Nie, bo nie, już dzisiaj to nie udźwignę tego.
Bo co?
Nie udźwignę.
Dokładnie.
A małą grzechotką, jak ty sobie kręcisz bez mała palcem, no to...
No tego. Na luzie. No to co go blokuje? No może. Leciusieńko się kręci.
Oj.
Co odpadło?
Wieszaczek chyba.
Ach.
A coś tu cieknie.
Nie no, to jest to, co ty psikałeś.
Tak?
No. Ten do sprawdzenia szczelności. No tam jeszcze plama przecież została.
Bo on się uruchamia i za chwilę go przycina.
No.
Chciałem jak najlepiej.
No to też tam się zbierz.
Dobra. No to nic, no to na razie. No hej.
W życiu nie powiedział, że jest zatarty, no bo jak on się kręci kurwa tak paluszkiem.
Tak, tylko że on dostaje wtedy większego obrotu. Przy większym obrocie będzie, wiesz, go zacierać.
Mhm.
Będzie ciężko dostać do tego kompresor. Co najwyżej tylko, ale drogo jakieś, żeby używkę znaleźć. Tylko jeżeli...
No ale używkę to w jakim stanie go też nie wiadomo.
Wsiądź tam do środka i siedź w środku, bo klima ruszyła, ale słychać, że szumi, wiesz? Niestety skrobocze. Skrobocze dlatego, że ona jest zatarta. I za długo sobie nie pochodzi. Zgaś na chwilę auto. Słyszeliście? Ale przyjacielu! Ej. Jest szansa, że będzie żyć. Jest szansa, słuchajcie, bo zatarta, ale kurde, ręką ją kręcę. Dobra. Jest jeszcze jedna ewentualność, dlaczego to tak piszczy sobie. No dawaj, wystartuj jeszcze raz. Dodaj gazu. Dobra.
Co chodzi?
Chodzi. To piszczy jak cholera. Co, przyjemnie?
Już nie, bo klima nie działa.
A było przyjemnie?
Oe.
Chciałbyś tak?
Łaza.
Ile dasz za to, żeby tak mieć? Nie chodzi o kasę, bo ja nie jestem materialistą. I...
Nie wiem, jak to będę mógł odwdzięczyć.
Ale musimy rozebrać jeszcze raz wszystko. Najprawdopodobniej to przycinanie miałeś od łożyska.
Trzeba twój kompresor rozebrać. Trzeba go rozebrać, wymienić ten łożysko.
Ale to co, trzeba go zdemontować? Nie.
A, to kółko.
No.
Pasek zdjąć. Bo słyszysz, że piszczy.
No słyszałem.
Na wolnych obrotach szczególnie, no.
No.
Rozumiemy się?
Rozumiem się.
Okej.
Jakaś prowizorka, ale jest, nie?
Cieszę się. A jak?
Ale ty mi za to trzymasz, Marcin.
Aha.
<laughs>
Czekaj. <laughs>
Ja może o cyckach, a ty nie wiem o czym, że nie trzymasz za to, co trzeba.
O tej oliwce.
O czym?
O oliwce.
A.
To ty chciałeś w środek.
Spierdzielajcie, wy dziad. Jakie kurde zboki tutaj się trafiły.
No, powiedział, że ma urodziny i on chce w środek. <laughs>
Wy jesteście zboczeni po prostu.
To ma jakieś kosmate myśli.
Ty.
Ty, głodny głodnemu wypomnij, dobrze?
Dlaczego ja mam sam to teraz podnosić?
No
No. Nie wiem, jak tam na górze.
Ja też nie wiem.
się okaże.
<laughs> Jakby nie było to.
Dobra.
Czy to nasze?
Zakładaj sobie osłonę. Załączaj go, klimę, wszystko. Jakby ci to powiedzieć, szerokości. No to jak to żeś to zrobił?
Bałem się ciebie. Grzecznie?
Napisałem ci sto marek złoty zegarek?
Tak?
Gdzie masz złoty zegarek?
Zgubiłem.
<laughs> A sto marek?
Marcin miał przywieźć, bo ma w szafie.
No to... Dobra, słuchajcie moi drodzy, trzeci raz spuszczamy tą klimatyzację. A... Zaworek jeszcze się okazał uszkodzony. Ten tutaj przepuszcza. Trzeba by go wymienić. Ciężki, ciężki kawałek chleba z wami.
Zaraz wezmę benzynę i go spalę.
Marcin, benzyna jest z baku.
Wy dlatego oglądacie ten kanał, bo wiecie o tym doskonale, że ja sobie nie odpuszczę, tak? I będę kurde molek drążył temat do końca.
Tak, tu masz rację.
No.
Właśnie. Pod market jedźcie. Tam bardzo szybko to robią.
No jedź do naszego znajomego pod market.
Ten, co mówił, że jest wasz warsztat?
Ta.
No on mnie przesłał właśnie, no.
<laughs> No to jedź do niego z powrotem.
Jedź do niego i powiedz, że pozdrawia go Michał.
No dobra, moi drodzy, to co? Szybko trzeba zakończyć, bo baterii nie ma już. Także mamy Chryslera zrobionego, pięć dwa jest z krateczki pięć dwa. Właściciel zadowolony?
Bardzo.
Bardzo. No to niech się chłodzi, niech wpada do domu, bo ma dwieście dwadzieścia kilometrów. Ja na szczęście mam tylko dwadzieścia dwa. <laughs> Pozdro, trzymajcie się, do następnej naprawy. Hej! Magiczne zaklęcie. Juhuhu!